Patrzę stąd na to, w co wierzyłem, co wskazywało drogę, co dawało nam siłę. Każdą z historii, jaką byłem przez ułamki lat, słowami modlitwy, gdy wokół się kończył świat. Widzę stąd każdą ciężką chwilę, wszystko, co w niej cię zabijało, co tak pięknie spierdoliłem. Półki, które opróżniłem, zanim wstawał brzask. Tyle chciało się od życia, gdy nie miało się jak brać. Mówią przeze mnie ściany bloków, niepokój każdego naszego dnia. To nie braw duszącego tłoku, co zabiera spokój i urywa czas. Zamykam oczy, gdy czuję wiatr mocny tak bardzo, że ciężko wam stać. Obok nas razem z waszym szeptem, po tym co piękne ginie suchy ślad. Mam parę lat nocy bez snu, parę lat chwil, gdy brakuje słów. Kiedy rano w twarz pluje Bóg, gdy nie ma już sił i brakuje tchu. Byłem tu, zanim było pięknie i pewnie zostanę, gdy całość jebnie. Nie wierzę w co widzisz przed sobą, gdy jesteś obok i nie wiem, co widzisz we mnie.
Sięgnę nieba tylko raz, zanim spłonie znowu kolejny z naszych miast. Kiedy zwalnia ogół i wciąż nie rozumiem, jak to dźwigam. Na ślepo każdy oddech chwytam od tylu krótkich lat, ledwo znając powód.
Słyszę, jak spadają motyle, jak przygniata was do ziemi cały czarno-brudny ład. Zmienił nas blask, co zmienia się co chwilę. Wyciągam ręce przed siebie tylko po to, żeby brać. Pamiętam o nas tylko tyle, całą nienawiść i miłość i to coś między wdechami.
Tylko tyle.
Chylę czoła przed tym wszystkim, co zniszczyłem, nie licząc świata, łącznie z nami. Krzyczy przeze mnie każda chwila, każdy moment, gdy życie nas mija. Kiedy mocno czuję, że to czego brakuje, to my sami, wiara i siła. Nie wiem, na ilu milach zapisanych słów upchnął mnie trud, na ilu wkurwienie mam w rękach kamienie, a na ustach brud. W twoich oczach znów niosę zwątpienie. Gdy proszę, ty oddaj mi ból, zrzucę go z ciebie i rozedrę na pół. Jak wszystko, co zabrał nam tłum, wszystko, w co kiedyś wierzyliśmy tu. Stoję obok, dopóki jest ciemno, dopóki nie masz czegoś na pewno i nie wiem, jak będzie za moment, czy to już nie koniec, nie wiem, czemu jesteś tu ze mną.
Sięgnę nieba tylko raz, zanim spłonie znowu kolejny z naszych miast. Kiedy zwalnia ogół i wciąż nie rozumiem, jak to dźwigam. Na ślepo każdy oddech chwytam od tylu krótkich lat, ledwo znając powód. Sięgnę nieba tylko raz, zanim spłonie Płonie znowu kolejny z naszych miast. Kiedy zwalnia ogół i wciąż nie rozumiem, jak to dźwigam. Na ślepo każdy oddech chwytam. Od tylu krótkich lat, ledwo znając powód.